Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moja seria filmów na YouTubie o nadgorliwości kierowców wobec rowerzystów i pieszych cieszy się bardzo dużym powodzeniem. W swoich filmach oraz w opisie pod nimi powiedziałem już chyba wszystko, co można było powiedzieć. Natomiast nie powiedziałem o jednej bardzo istotnej kwestii. Właśnie pokazuję to w tej chwili na filmie. No i jak widać, jak na razie mam yy, pecha, albo inaczej powiem, szczęście, ponieważ ja chcę wyraźnie popełnić wykroczenie drogowe polegające na przejechaniu rowerem przez pasy. Jak kierowca, widząc takiego rowerzystę, który zachowuje się nieprzepisowo, powinien względem tego rowerzysty się zachować? Czy powinien zatrzymać się i przyglądać się takiemu rowerzyście, czy tak jak ten pan z Hondy, zignorować sobie całkowicie rowerzystę i przejechać? Jedzie autobus. No i co? I teraz, ale piesi przechodzą. Nie, nie przechodzą, a kierowca mnie obserwuje, a ja wyraźnie próbuję popełnić wykroczenie drogowe. Kierowca mnie zachęca do popełnienia wykroczenia drogowego, bo widział wyraźnie, że ja z roweru nie zsiadłem. Tutaj pan ze Skody też mnie zachęca do popełnienia wykroczenia drogowego. Ja tego oczywiście nie zrobię, bo nie chcę sam siebie podłożyć na filmie, pokazywać, jaki to jestem po prostu nieprzepisowy, ale w życiu, w codziennych sytuacjach bardzo często tak mam, że no naginam te przepisy, jeżeli nic nie jedzie, nie ma świadków, ja te wykroczenie drogowe <laughs> bardzo często popełniam, ale warunek, nie może być świadka. Jeżeli pan stoi i się przygląda, no to pewnie to jest jakiś konfident, chce na mnie donieść. I zagwozdka, no ciekawostka, ciekawe czy uczą o tym na egzaminach na prawo jazdy, jak się zachować. Ja chcę wykroczenie drogowe popełnić, a pan jest świadkiem. Ja to chcę zrobić bez świadków. No i widzicie <laughs> sami, jaka jest zabawna sytuacja. No ale dobra, nie będę już drażnił tych kierowców, bo to jest hamuwa. Ja wiem, że ja teraz źle postępuję. To jest tylko na potrzeby tego filmu taka mała prezentacja, bo nikt pewnie w ten sposób od tej strony tego nie analizował. Co zrobić, gdy rowerzysta, a no jeszcze byłem yy, zatrzymany w dość sporej od, odległości, pozostawiając kierowcom yy, sytuację drogową do oceny, bo kierowca sam musi ocenić prawidłowo sytuację drogową. No i widać, że był ze mną kontakt wzrokowy, czyli nie jestem jakimś szaleńcem, wari- wariatem, który próbuje wtargnąć im. Grzecznie się zatrzymuję i czekam. No i teraz powiem tylko tyle. No nazywajmy rzeczy po imieniu.
Yy, To, co robią kierowcy, nie ma nic wspólnego z gestem uprzejmości. Jest to gest złośliwości wobec innych uczestników ruchu, wobec innych kierowców, którzy jadą za nimi lub którzy jadą na pasie, równolegle na pasie obok. Taki kierowca, który bez sensu się zatrzymuje, czasami gwałtownie, tego innego kierowcę jadącego równolegle wystawia na bardzo poważne konsekwencje, po prostu mandat za wyprzedzanie na przejściu dla pieszych. Także tyle w tym temacie tego filmu. Dobra, już ja nie będę tych kierowców prowokował, ale mam nadzieję, że te przepisy jakoś zostaną yy, naprawione, uściślone i się będzie lepiej na kursach na prawo jazdy kierowców edukować. To wszystko w dzisiejszym filmie.